Na globusie możemy wyświetlić siatkę kartograficzną i bardzo łatwo odnaleźć na przykład biegun północny. Taka siatka, którą również znajdziecie na mapie, prezentuje kurs rzeczywisty. Wszystko jest zawsze na tym samym miejscu. Bieguny, południki czy równik. Jeżeli weźmiecie jednak kompas, możecie stwierdzić, że na przykład linie południków na mapie są niezgodne z tym, co wskazuje kompas. Dzieje się dlatego, ponieważ linie pola magnetycznego Ziemi są zakrzywione, głównie wpływa na to jądro Ziemi. Taki kurs, zgodny z polem magnetycznym Ziemi, nazywa się kursem magnetycznym. Różnica pomiędzy kursem rzeczywistym, tym z mapy, a kursem magnetycznym z kompasu nazywa się wariacją lub deklinacją magnetyczną. Jeżeli teraz weźmiemy tą żółtą linię jako kurs rzeczywisty, który nas będzie prowadził idealnie na biegun północny, odchylenie magnetyczne, ta wariacja magnetyczna może spowodować, że ten kurs będzie nas prowadził w zupełnie inne miejsce i to jest ten kurs pomiędzy kursem rzeczywistym a odchyleniem jest właśnie tą wariacją. Żeby to bardziej skomplikować, wariacja magnetyczna nie jest stała na całym świecie. Tutaj można zobaczyć, że ona jest wyginana w zupełnie inny sposób i zmienia się na przestrzeni również lat. Tu są markery, zgodnie gdzie znajdował się biegun północny w danych latach. I zobaczcie, że przez 50 lat to jest całkiem niezła podróż. Na marginesie, kiedy byłem dzieckiem, zszokowało mnie to, że bieguny magnetyczne zmieniały się miejscami w dziejach Ziemi. Czyli biegun północny mógł być południowym i południowy mógł być północnym. To jest całkiem normalna rzecz. I na czarno na tym wykresie są pokazane ery, kiedy magnetyzm Ziemi był dokładnie taki sam jak teraz. Czyli jesteśmy tu, a w dziejach Ziemi się to bardzo często zmieniało. Wracając do gry, DCS modeluje wariację magnetyczną, czyli jest różna w różnych rejonach mapy, ale także jest różna w różnych latach. Odchylenie najszybciej znajdziecie na mapie F10 i przesuwając kompas w odpowiednie miejsce. Tutaj na górze jest to M i tutaj w tym miejscu znajduje się, jest to wariacja 6,7, ale w tym miejscu już może być około 7. Następnie możecie korzystać z linijki, jeżeli klikniecie na ten przycisk, klikniecie teraz prawym przyciskiem myszy, możecie wykonywać linijką jakieś tam pomiary. I możecie zobaczyć, że są dwa kursy. Jest 276, jest na tak, nie wiem, niebiesko i jest to kurs magnetyczny oraz 282, który jest kursem rzeczywistym. Dodatkowo możecie kliknąć sobie na jakąkolwiek jednostkę, na przykład na samolot i tu na dole będzie jego również heading, czyli kurs, to jest 109, 116 jest rzeczywistym, to jest magnetyczne odchylenie. Tak samo jest z okrętami, 256 to jest kurs magnetyczny, 262 jest kursem rzeczywistym. Wasze samoloty, moduły powinny również używać kursu magnetycznego, więc jeżeli chcecie lecieć w dobrym kierunku, musicie wziąć pod uwagę wariację magnetyczną. Teraz, jeżeli chcecie to sprawdzić, kliknijcie sobie na przykład jakąś pauzę, następnie zaznaczcie swój samolot. Tutaj macie 296 kurs magnetyczny i 308 kurs rzeczywisty, 296 308. Wejdźcie do kokpitu F1 i zobaczcie, że na heading tape'ie, na moim wskazaniu mam 296, czyli mam tutaj informację o kursie magnetycznym. Dlaczego jest to ważne? Pogadam sobie teraz z AWACS-em i poproszę go o tak zwany bogey dope. AWACS bogey dope.
I teraz AWACS poda mi kurs do jednostki, do najbliższej jednostki wrogiej. Ok, nieważne, co tam dalej mówisz. Zobaczcie sobie, że BRA on mi podaje 308 kurs. Teraz wejdę sobie na mapę F10, znajdę sobie linijkę, zoomuję trochę mapę i przesunę od siebie do wrogiej jednostki linię i zobaczcie, jaki tu jest kurs podany. Jest podany kurs 308, a na nie 296. Czyli jeżeli ja wrócę z powrotem do mapy, jeżeli Boggy Dope pokazuje mi, że jest 308, to ja powinienem lecieć kursem w tym kierunku, żeby spotkać się z jednostką. A to jest absolutnie nieprawda, bo ja na mapie, znaczy w edytorze ustawiłem, że i moja jednostka, i wroga jednostka lecimy idealnie na siebie. Czyli Boggy Dope, AWACS powinien mi powiedzieć 296. Dlaczego nie mówi? Dlatego, że wskazuje cele za pomocą kursu rzeczywistego. I teraz w F18 możecie zrobić przynajmniej to. Odblokuję pauzę, włączę sobie aktywną pauzę, była dobra. Wejdę sobie teraz do nie tactical, tylko HSI, teraz data, aircraft i będę zmieniał sobie tutaj, tu jest heading magnetic, magnetic heading. Kliknę to i teraz jestem w true heading. Zobaczcie, on powiedział 308, zgadza się, że jest 308, zgadza się, bo jednostka idealnie leci na mnie. Kliknę jeszcze raz, z powrotem jestem w trybie magnetycznym, czyli 296. W grze kurs magnetyczny podaje najczęściej wieża kontroli lotów, czyli ATC na lotniskowcach, natomiast kurs rzeczywisty podaje AWACS, jak już przed chwilą Wam pokazałem, oraz jest potrzebny na przykład do programowania harpunów. Wariacja magnetyczna na mapach w DCS-ie jest różna, różni się również w latach, w których latacie, bo misję można tworzyć, no nie wiem, w 2018 roku, ale można również w 2010 roku. I teraz, żeby sprawdzić, najlepiej wziąć ten kompas, przesunąć sobie i sprawdzić, lub zapamiętać taką ogólną zasadę, którą ja zapamiętałem, że odpowiednie mapy mają odpowiednią wariację magnetyczną.